Dzieci oczekują prezentów z 5 na 6 stycznia. Przychodzi do nich Befana, czyli taka, wiesz, wiedźma z takim nochalem, brzydka, ale to jest takie, nazywa się to święto Befania i ona obdarowuje właśnie dzieci różnymi rzeczami w takiej ogromnej skarpecie.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Przebojowa Polka. Dzisiaj kolejna rozmowa w ramach cyklu Boże Narodzenie na emigracji. I dzisiaj moje zaproszenie przyjęła gościni, którą znam, mogę powiedzieć, całkiem dobrze, <laughs> online'owo. Mam nadzieję, że kiedyś poznamy się na żywo, bo miejsce, w którym mieszka Ela, to jest miejsce jedno z pierwszej trójki na mojej mapie marzeń do odwiedzenia. Ela mieszka na północy Włoch, nad jeziorem Garda i była już moją rozmówczynią, opowiedziała nam swoją historię, więc podlinkuję Wam ją tutaj. A więc co ja mogę powiedzieć o Eli? Ela jest autorką e-booka Cały ten chaos, w którym opisała swoją historię choroby i walki z chorobą nowotworową, bo Ela jest Amazonką. Oprócz tego prowadzi profil Kobiece Trendy i grupę na Facebooku, do którą Was serdecznie zapraszam. Do tego są jeszcze środowe kawki i wirtualne Eli, na których Ela dzieli się bardzo wartościowymi treściami. I cykl, który prowadzi też Polki są fajne, to też są rozmowy online na Facebooku z ciekawymi Polkami, nie tylko mieszkającymi za granicą, ale także z Polkami mieszkającymi w Polsce. No i cóż, to chyba tyle, co mi przychodzi do głowy. Witam Cię, Elu. Czy coś jeszcze powinnam dodać? A, jeszcze imię i nazwisko. Moim gościem jest Ela Matysik.
<laughs> Asiu, dziękuję bardzo, bardzo. Powiedziałaś wszystko, wiesz, ja myślę, że nic więcej raczej bym nie dodała, bo najważniejsze, że powiedziałaś. Cieszę się bardzo, że mnie zaprosiłaś, że mogę się widzieć z tobą po raz kolejny i rzeczywiście, wiesz co, znamy się online'owo, ale ja mam nadzieję, że się spotkamy i tutaj przyjedziesz do mnie nad Gardę i pokażę Ci fantastyczne rzeczy, pójdziemy na fajną kawkę, no właśnie na tą złotą plażę, także myślę, że dojdzie do takiego, wiesz, spełnienia marzeń.
Elu, powiedz mi, czy święta Bożego Narodzenia są tak samo ważne dla Włochów, jak dla nas Polaków?
Myślę, że tak. Wiesz dlaczego? Dlatego, że Włochy to jest kraj katolicki i dla nich Święta Bożego Narodzenia są bardzo szczególne, jeśli chodzi o spędzenie ich z rodziną, ale też myślę, że to jest jedno z najważniejszych generalnie świąt, oprócz, myślę, 15 sierpnia, ale to już wiesz, to już jest lato, więc 15 sierpnia to oni raczej spędzają gdzieś tam już na wyjeździe. Natomiast święta Bożego Narodzenia tak, spędzają go w gronie rodzinnym i są raczej tak, są bardzo ważne, bardzo ważne.
A jak wygląda Boże Narodzenie we Włoszech?
Wiesz co, zaczyna się to wcześniej u nas. Właściwie to już u nas w tej chwili mnóstwo domów, o już od jakiegoś czasu, myślę, że od 15 listopada, wiesz, Włosi szaleją na tym punkcie, ponieważ ozdabiają swoje domy, wiesz, różnymi wieńcami, światełkami, jest naprawdę pięknie kolorowo. Wszystkie centra handlowe również. Różnica, wiesz, jest taka, że tutaj na przykład choinkę, ja akurat przyjęłam te ichniejsze zwyczaje. W choinkę ubieramy nie 24 w Wigilię, a 8 grudnia i rozbieramy 6 stycznia, także w święto Trzech Króli. Myślę, że jest bardzo ważną rzeczą jest również to, że i charakterystyczną chyba dla Włoch to są szopki. Szopki, które są bardzo ważne i są to szopki, które są nawet na rynkach, szczególnie też i w kościołach. I jedną z takich ważniejszych szopek chyba to są bożonarodzeniowych jest właśnie szopka na Włoch. Także to jest takie chyba bardzo charakterystyczne, jeśli chodzi o święta.
A powiedz mi, co Włosi jedzą w czasie świąt? Czy mają jakieś swoje tradycyjne potrawy? Bo my mamy kolację wigilijną, tak? Jakieś tam określone potrawy w czasie tej kolacji. W różnych regionach Polski to tam różnie z tymi potrawami. A co Włosi jedzą? Czy też mają jakieś swoje takie typowo świąteczne potrawy?
Wiesz co, nie ma czegoś takiego, że takie coś określone na przykład tak jak w Polsce. No wiadomo, że od regionu w Polsce zależy, gdzie, jakie danie jest jakieś tam szczególne. Ale generalnie gdzieś tam króluje barszcz i te łóżka i pierogi z kapustą. Tutaj raczej czegoś takiego nie ma. Natomiast w Wigilię to głównie dania rybne, z tym, że to są frutti di mare, to są na bazie dorsza, czyli takie bakala włoskie, ale wiesz co, one są łączone też i z makaronem, nie? Czyli nie wiem, makaron z tuńczykiem, makaron z małżami, no z różnymi skorupiakami, zresztą ja uwielbiam, to są pyszne rzeczy. Także różnego typu sałatki, głównie na bazie właśnie ryb.
Natomiast już pierwszy dzień świąt, czy drugi dzień świąt, pierwszy dzień świąt, to już wiesz, już to dania na pewno nie są postne, bo to są głównie ravioli, tortellini, lasagne. Wiesz co, oni nie oszczędzają, myślę, na jedzeniu i główną rzeczą, myślę, która jest też ważna w tym, to są wina, które towarzyszą właśnie przy tych biesiadach, głównie pierwszego dnia. Natomiast drugi dzień to jest brodo tak zwane, czyli rosół bądź indyki. To jest troszeczkę już jeszcze jest inne, to jest już dzień, w którym oni się odwiedzają, czyli pierwszy dzień, czy powiedzmy Wigilia jest w gronie rodzinnym, pierwszy dzień świąt tak samo, natomiast drugi dzień świąt to już jest taki czas, gdzie idzie się do rodziny, odwiedza się znajomych, najbliższych generalnie. Ale wiesz co, muszę Ci powiedzieć, że to są święta, które generalnie spędzają w gronie rodzinnym. Raczej one nie są na wyjeździe, nie? Tak jak święta na przykład wielkanocne.
A powiedz mi, jak ze słodkościami? Czy jakieś specjalne słodkości na święta są pieczone?
Tak, oczywiście. Tak, jasne, oczywiście. To są, wiesz co, bardzo znane są panetony i to są panetony i pandoro się nazywa. To są takie baby w pięknie opakowanych, wiesz, takich puszkach, pudełkach i z kartonu, i puszkach, które też się właśnie podarowuje właśnie, kiedy idziesz z wizytą do kogoś. To jest jedna chyba z ważniejszych rzeczy. Natomiast wiesz, robią takie potężne kosze wiklinowe i w tych koszach też się znajdują różne rzeczy, przede wszystkim słodkości, torrone, migdały, ale też i oliwki, oliwę, makarony. Czy wiesz, to jest taki kosz specjałów, też i sery różnego rodzaju, w zależności od regionu, w jakim jesteś, ale to jest taki kosz specjałów, no, takich najlepszych rzeczy, które są znane właściwie na cały świat. Daje się do tego kosza, one są przepięknie opakowane w celofan i z takim koszem też idzie się gdzieś tam w gości. Także myślę, że to też jest bardzo ważna rzecz.
A powiedz mi, kiedy do włoskich dzieci przychodzi święty Mikołaj?
To właśnie, tutaj jest też różnica, bo nie ma Mikołajków, nie ma Mikołajków 6 grudnia. Jest drugie święto, 13 grudnia na świętą Łucję. Daje się prezenty, ale to nie jest też takie bardzo ważne. Natomiast dzieci oczekują prezentów z 5 na 6 stycznia. Przychodzi do nich Befana, czyli taka, wiesz, wiedźma z takim nochalem, brzydka, ale to jest takie, nazywa się to święto Befania i one I ona obdarowuje właśnie dzieci różnymi rzeczami w takiej ogromnej skarpecie. No i dla tych dzieci, wiesz, wiadomo, że do tej skarpety wkłada się różne słodkości, rodzice <laughs> wkładają różne słodkości, a dla tych dzieci, które są, wiesz, niezbyt grzeczne, są takie specjalnie zrobione czarne cukierki, słodkie oczywiście, ale takie, wiesz, przypominające węgiel, to one właśnie są wrzucane, te cukierki dla tych dzieci niegrzecznych. Teoretycznie, wiadomo, że dzieciaki dostają same słodkości. Ale to jest właśnie taki okres, gdzie ta Befania przychodzi do nich z 5 na 6 stycznia. Także to jest wielkie, wielkie święto i to jest, powiem Ci szczerze, 6 stycznia to jest święto u nas Trzech Króli, to jest święto wolne od pracy, święto generalnie we Włoszech, bardzo, bardzo ważne.
Czyli generalnie w święta raczej nie można się spodziewać prezentów.
Wiesz co, dają prezenty. Tak, prezenty, to mówiłam o dzieciach, natomiast dają prezenty. Oczywiście Wigilię po kolacji dostaje się prezenty. Ja przynajmniej tak robię. <laughs> Ja jestem gdzieś tam w tych tradycjach jeszcze polskich zostałam. Dają prezenty, oczywiście. Po kolacji wigilijnej też chodzą na pasterkę, co też jest bardzo ważne. Natomiast różnica też polega na tym, że właśnie po tej kolacji, kiedy już obdarowują się tymi prezentami, u nas najczęściej jest tak, że wiesz, no, śpiewa się te kolendy, natomiast oni, wiesz, zabierają się na grę, siadają gdzieś tam i grają w karty, w tombolę, to jest taka gra planszowa. Także troszeczkę inaczej spędzają ten wieczór wigilijny niż u nas. To
Czyli Włosi nie śpiewają kolęd, nie mają pastorałek?
no raczej, wiesz co, nie, ja nie słyszałam, żeby były kolendy, nie słyszałam. Natomiast wiesz, wtedy jest święto, w sensie takim, że po prostu włącza się tam telewizor czy jakąś muzykę tradycyjną, świąteczną, która właściwie rozbrzmiewa wszędzie w centrach tych handlowych, generalnie dostępna, takie, które wszyscy znają. Natomiast takich kolęd jak u nas tradycyjnie, to nie ma, to nie ma.
Elu, to powiedz mi, jak Polka spędza święta Bożego Narodzenia we Włoszech?
Wiesz co, Asiu, jestem 16 rok tutaj, prawie 17 i zawsze, od zawsze były to święta po polsku. Wiadomo, że nie zawsze miałam 12 potraw, bo raczej to jest niemożliwe. Natomiast zawsze był barszczyk, zawsze były uszka i uszka, które lepię sama, wiesz, takie od kieliszka, zawsze były Pierogi z kapustą i z grzybami to jest podstawa. I zawsze mam opłatek. <laughs> Zawsze mam opłatek. Tutaj nie znają opłatka. Opłatek przysłała mi moja teściowa, więc mam tą tradycję i bez tego raczej nie wyobrażam sobie, żeby Wigilię rozpocząć w ogóle ten wieczór wigilijny. Natomiast tutaj nie znają czegoś takiego, nie ma czegoś takiego opłatka i się nieraz dziwią, pytały się na przykład moje koleżanki, w jaki sposób ja spędzam, więc opowiadałam, że są i takie, i takie tradycje, więc no, trochę się dziwiły. I druga rzecz jest taka, że na przykład oni już po tej kolacji wigilijnej otwierają, wiesz, te wina, szampany i to są nie tanie wina, tylko naprawdę już takie, wiesz, wszystko jest na bogato. Natomiast u mnie jest tak, że w Wigilię po prostu nie ma alkoholu. Jeśli już w ogóle jest jakiś alkohol, to już jest pierwszy dzień świąt, kiedy zjemy ten obiad, to wtedy rzeczywiście jest lampka wina. Natomiast Wigilia u mnie jest bezalkoholowa od zawsze. Ale też jeszcze z domu rodzinnego pamiętam, kiedy byłam jeszcze dziewczyną, czy nastolatką, czy dzieckiem, to pamiętam, że Wigilia była zawsze, moja mama zawsze tego przestrzegała, żeby alkoholu nie pić w Wigilię i to rzeczywiście u mnie też jest, że nie otwiera się nawet lampki wina. Dopiero w pierwszy dzień świąt.
A czy przejęłaś jakieś włoskie tradycje do swojego sposobu spędzania świąt Bożego Narodzenia?
Wiesz co, no pierwszą rzeczą to jest to, że choinkę ubieram właśnie 8 grudnia. Już choinka u mnie stoi i 6 ją rozbieram. Także to jest pierwsza rzecz, którą przejęłam z Włoch. Wiesz co, z innych tradycji to raczej nie. Szopki na przykład nie robię. Raczej nie, powiem Ci szczerze, bo oni, jak mówiłam Ci, na tych stołach wigilijnych mają głównie ryby, u mnie też królują ryby i barszczyk, i uszka. Natomiast no, troszeczkę inaczej spędzamy choćby ten czas, bo już po tej wigilii, po zjedzeniu tej kolacji, no, jest to też taka refleksja, taki spokój, cieszenie się, że jesteśmy zdrowi, że jest wszystko fajnie, natomiast wiesz, nie zabieramy się za granie w karty, tak jak oni na przykład to robią. Raczej tych tradycji ich nie przejęłam. Raczej skupiam się na tym, co przejęłam z domu gdzieś jeszcze rodzinnego, kiedy byłam mała czy nastoletnią dziewczyną. Także to są chyba takie rzeczy.
Czy ten czas Bożego Narodzenia jest takim czasem dla ciebie, kiedy wtedy bardziej się tęskni za Polską, mimo tego, że jesteś tam 16 lat?
Nie czuję takiej tęsknoty, choćby dlatego, że ja spędzam go w gronie zawsze najbliższych moich osób. Natomiast żal mi troszeczkę, bo pamiętam, kiedy byłam w Polsce, no to święta, czy Wigilia głównie, ale też i święta Bożego Narodzenia całe, czy pierwszy, czy drugi świąt, to zbierała się cała rodzina, wszyscy, więc było czasem 30-40 osób, było dużo. To pamiętam te wspomnienia, że był rozgary, że czuło się tą rodzinność bardziej. U mnie jest to mało osób, bo ja tu rzeczywiście nie mam nikogo oprócz swojej córki i syna, także jesteśmy w czwórkę tutaj, więc troszkę brakuje mi tej atmosfery. Natomiast najbliższych mam u siebie i no raczej, wiesz co, nie czuję takiej tęsknoty za Polską, że jejciu, chciałabym wtedy być tam, chociaż mi, wiesz co, bardzo brakuje tego, że w Polsce zazwyczaj w święta jest śnieg. Brakuje mi takiej atmosfery, że się wychodzi, wiesz, jest zgiełk i pada śnieg i czujesz taką atmosferę. Tu raczej tego nie ma, bo u mnie raczej śniegu nie ma, więc tego nie czuję. A zdarzało się, że święta Bożego Narodzenia były po prostu ciepłe, nie? Także wychodziłam gdzieś tam w jakiejś, może nie całkiem letniej kurtce, ale nie tak ciepło ubrana jak w Polsce, gdzie wychodziło się, wiesz, i czuło się ten mrozik. Także tego mi czasem brakuje, takiej, wiesz, a pamiętam, co tam było w Polsce, a kiedyś to pamiętasz, jak śnieg padał, jak się wychodziło, jak to pruszyło, no to wiesz co, tej atmosfery mi brakowało, brakuje. Ale tak generalnie raczej wiesz, już się chyba przystosowałam do tych <laughs> warunków, jakie są, także raczej chyba nie.
A na koniec chciałam Cię zapytać, czy trudno jest kupić we Włoszech polskie produkty typu, nie wiem, biały ser albo kapustę kiszoną?
Wiesz co, kiedyś był z tym problem ogromny, także sobie jakoś też radziłam z tym, kupowałam jakieś rzeczy w Lidlu, które są podobne do naszych, ale teraz mam taką, kurczę, możliwość, ponieważ niedaleko mnie, dosłownie 600 metrów od mojego domu, został otworzony sklep, gdzie są produkty polskie, czyli mam ogórki kiszone, kapustę kiszoną polską, mam biały ser, właściwie wszystkie rzeczy są potrzebne do nawet śledzie, także wszystkie rzeczy, które są potrzebne, nawet na Wigilię jestem w stanie kupić teraz tutaj u siebie, także nie mam <laughs> problemu teraz z tym. Ale powiem Ci szczerze, to teraz, niedawno, przedtem nie miałam tych rzeczy i też sobie radziłam, także można, wiadomo, że wszystkie, wiesz, ten ser biały nie jest taki jak nasz, ale też sobie jakoś z tym radziłam. Zastępowałam w serniku, wiesz, ricotta albo mascarpone włoskie, też jest dobre. Wiadomo, że to nie jest takie jak nasz sernik, ale <laughs> można było też go zjeść. Także trzeba się przystosowywać, myślę, że do warunków, jakie są i cieszyć się z tego, co mamy, nie? Także Nie jest tak najgorzej.
Elu, dziękuję Ci bardzo, że podzieliłaś się tym z nami, jak wyglądają włoskie święta oczami Polki. I życzę Ci spokojnych, zdrowych, rodzinnych świąt i dużo wypoczynku, bo myślę sobie, że my teraz wszyscy tak jesteśmy zaganiani, że potrzebujemy trochę tego wypoczynku.
Asiu, ja również Ci dziękuję. Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim spokoju, radości, ciepełka tego rodzinnego. To jest rzecz najważniejsza. Potrawy są ważne, wszystko jest ważne, i barszczyk, i łóżka i tak dalej, ale jeśli nie ma tego ciepła rodzinnego, spokoju w tych dniach, to żadne dania, żadne nie wiadomo jakie luksusowe wina nie zastąpią Ci tego. Także przede wszystkim spokoju i ciepła rodzinnego i wszystkiego najlepszego. I zdrowia przede wszystkim. Przede wszystkim. I dziękuję Ci za to, że zaprosiłaś mnie.